Dzisiaj mam już zaliczony pierwszy sukces. Za chwilę będę miała drugi sukces. Pierwszy sukces to wizyta u pani diabetolog. I jej, nie mam cukrzycy. Bardzo ładna e, krzywa obciążeniowa mi wyszła. Cuk- cukrowa. A teraz idziemy po naszą chustę kółkową do paczkomatu, ponieważ przyszła przed wyjazdem. Super, że się udało. I zmierzam właśnie tam. To będzie nasz drugi sukces. A trzeci sukces to będzie wizyta u mojej pani ginekolog. Wiem, że to będzie sukces, bo niczego innego się nie spodziewam. Myślałam, że będzie większa. Ja już po wszystkich moich kontrolach i wylądowałam w Arkadii w pokoju dla malucha. Tak to wygląda. Przyszliśmy do domu. Ja już mam tutaj kawkę zrobioną, czeka na mnie. <clears throat> Kazik troszeczkę narzeka na swojej macie. A ja chciałam obejrzeć wreszcie tą chustę. Jeszcze pokazać Wam e, inne moje zakupy, znaczy jedyne moje zakupy. Oj! Jedyne moje zakupy tak naprawdę w, z Arkadii, <laughs> bo byłam, tak. Niestety tutaj stęki i narzekania to od Kazika, bo go pierdziuszki strasznie męczą. I tak. Kupiłam ciasteczka mochi, tak to się chyba nazywa. E, już zaczęłam je jeść. Jedne takie e, melonowe, a drugie o smaku zielonej herbatki. Ojoj. Załapałam rzecz, na którą e, polowałam od wielu tygodni, jak nie miesięcy. A mianowicie na lukrecję. Szukałam jej nawet w Ikei, bo wiem, że um, Ikea jako firma szwedzka lubi lukrecję, ale nie mogłam jej znaleźć za nic w świecie. E, I tak, Kazik mi się karmi, więc za chwilę będę otwierała chustę. Bo się zastanawiam, czy jeszcze, czy już. Ale spróbujmy już. I e, jedną ręką spróbujmy zrobić nasz mały unboxing. O, dobra. E, zamówiłam tą chustę z firmy Little Frog, która jest we Wrocławiu. I um, kupiłam ją, e, ona była oznaczona jako produkt drugiego gatunku. Moja chusta może być lekko pozaciągana, może mieć różne plamki, ponieważ jest drugiego gatunku. Ojku. I kupiłam w takim ślicznym wzorze.
E, widziałam filmik, gdzie polecano polecano chustę e, z takim gradientem kolorystycznym, żeby łatwiej było ją tam naciągać i tak dalej. Ale em, mi się bardzo spodobał ten wzór. Po prostu jest taki śliczny. Nie ma gradientu, ale jest po prostu ojeju. O, chyba Kazikowi się nie spodobał. Zobacz, Kajo. Zobacz, tutaj mam jakieś te ulotki. Mhm, tu mamy ostrzeżenie, kiedy używasz chusty, cały czas obserwuj dziecko. E, od trzech do dwudziestu kilogramów, więc starszy syn już nam nie wejdzie, ale młodszy jak najbardziej tak. Mam tutaj takie kółeczka. E, nigdy jeszcze nie miałam chusty kółkowej, więc jestem jej bardzo, bardzo ciekawa. Mamy tutaj też zachowaj niniejszą instrukcję i ważne, przed użyciem chusty. Zapoznaj się dokładnie z pisaną instrukcją i stosuj się do niej. Mamy tutaj instrukcję, super. Czyli mamy też sposób wiązania. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak mi to wyjdzie. Szczególnie, że już Kazia mogłabym nosić. Bardzo się cieszę. A że mój synek jest bardzo tulaśny i bardzo potrzebuje być na rączkach, to nam się bardzo, bardzo przyda taka chusta. I myślę właśnie, że taka kółkowa chusta będzie szybsza i wygodniejsza na pewno niż, e, niż to, co mamy, bo mamy jedną beznadziejną chustę e, i jedną całkiem fajną chustę. E, ta fajna chusta jest po prostu brązowa i no, no i trzeba ją wiązać. To nie jest takie proste motanie chusty. A ta chusta, ona jest sto procent bawełny, jest o splocie żakardowym. I zastanawiam się, co jeszcze mogę o tym powiedzieć. <laughs> Będę testowała. Wtedy dam wam znać, ale no jest śliczny ten wzór, bardzo mi się podoba. Niby pierwsze koty za płoty, ale chyba jednak zdecyduję się na jakiegoś doradcę <laughs> chustowego, bo, bo sama mam e, wrażenie, że ta pozycja jest troszeczkę zła.
Wow, tam jest śliczna pełnia. Bardzo ładna za chmurkami. Ja już jestem spakowana i jutro wracam do Łodzi. I zostawiam ten mój widok z okna na dzielnie. Okej, mamy piątą zero zero. Gdzieś tam niedługo wstanie słoneczko, a my <laughs> zabieramy się zaraz właśnie do Łodzi. Kazik skończył godzi-, pół godzinki temu, mniej więcej, który siódmy tydzień już, już siódmy tydzień. I zabieramy się do Łodzi, tylko on i ja. Tam gdzieś stoi nasze autko, więc lecimy. Teraz mamy akurat minimum bagażu, czyli mam torbę, z, gdzie mam laptopa i coś tam. Nerę, żebym mogła liczyć kroki. Tutaj mam nerę Staszka. <laughs> Mam torbę przewijakową, więc plan minimum. E, a resztę wszystko włożyłam już do samochodu wczoraj. O, tam stoi nasz samochodzik. No to w tą stronę jesteśmy spakowani, zapięci. Ja zaraz siadam i ruszamy. My już tutaj w Łodzi, a Staszek dostał właśnie książkę o Minecrafcie. Pierwszy jego podręcznik minecraftowy, więc chodzi zaczytany, bardzo zafascynowany. A Kazio właśnie zaczął narzekać, bo chyba troszkę mu za daleko. Staszek, gdzie idziemy?
To co?
Tak, do Orientarium Łódzkiego. Fajnie jest? No na pewno sprawne są po tych linkach. O, na takiej ściance wspinaczkowej mogłabym być. Makakowej. A.
Nas polubił.
Zobacz. Paweł do nas idzie. Cześć, Paweł. Cieszymy się, że nas odwiedziłeś. Nadal królik.
Cześć, żyrawko.
O, idą następne żyrafki.
O, ile żyrafek będzie. Podoba ci się w zoo? Bardzo? Czekałeś na tego wielbłąda?
O, a tam gazelka jakaś z rogami.
Uuu, gazelka jakaś z rogami. I jak?
Fajnie.
Które jest twoje ulubione zwierzę?
Wielbłąd.
Tak?
Mhm.
Mnie się bardzo panda podobała.
A ja lubię gazele, ale są zwinne.
Babcia w gazelę strzela. Kazik jeszcze nie wiadomo.
Zobacz, jakie są ładne.
No, fajowa. Zdążyliśmy wrócić z orientarium, zmienić dwie pieluszki i przyszła pizza.
Trzy.
Chodź, Stanisław, do stołu.
A nasza pizza ma śledzia i jabłko między innymi. Pierwszy raz widziałam taką pizzę i nazywa się um, Pochodzi z Łodzi albo z Łodzi pochodzi. Tak, coś takiego. W pizzerii Grubo albo wcale. No i ruszyłam na samotny spacer, tak naprawdę e, z Kaziem w wózku, bo Staszek po wizycie w orientarium niestety, ale mi troszeczkę się nadwyrężył zdrowotnie, w sensie ma stan podgorączkowy, taki delikatny, więc został z babcią teraz e, w domu. A ja ruszam, ponieważ przyszedł mój śliczny zeszyt do e, bullet journalingu, czy jak to tam nazwać. Nie jestem w tym mistrzem, e, ale pomaga mi to jakoś planować i e, w tym akurat w bullet journalu, który mam, a to e, sobie pilnowałam cukrów i zapisywałam, co jem, a teraz od prawie dwóch miesięcy staram się zapisywać sobie jakieś krótkie notatki e, w formie troszeczkę pamiętnika, typu co się działo, co fajnego się wydarzyło, bo ze Staszka miałam osobny taki notatnik do tego mm, i tam e, pisałam takie rzeczy, a tutaj no robię to w tym. I że mi się właśnie kończy mój aktualny bullet journal, to teraz zamówiłam dosłownie w czwarteczek, a dzisiaj w sobotę właśnie dostałam z es em es-a, że przyszedł do paczkomatu, więc lecę. Przy okazji może uda mi się kupić chleb jeszcze.
Taka sobota. Jeśli chodzi o orientarium, tak, <laughs> już właśnie wracam z paczką i moimi zakupami z Lidla. A że są to małe zakupy, to nawet nie ma sensu ich pokazywać. Chwila. Lepiej. <laughs> No, a jeżeli chodzi o orientarium, to sprawa wygląda tak, że w orientarium było bardzo, bardzo gorąco i duszno. <laughs> Umówmy się, jest lato, ale jest to właśnie pogoda, być może słyszycie, trochę bardziej wietrzna i deszczowo-burzowa. Więc w momencie, kiedy w momencie, kiedy e, było sobie tak, że wyszliśmy z orientarium, gdzie było duszno, na dwór, gdzie był wiaterek, a Kazio chyba wymaga, pyk, buda postawiona, bo przed chwilą spał i tak się dziwiłam, co się dzieje. Oki. Więc wyszliśmy z orientarium na wiatr. W międzyczasie Staszek pobiegł jeszcze na e, taki plac zabaw, takie linki. Staś lubi każde linki i wspinanie się. Więc tutaj e, no, zapłaciliśmy kolejne pieniądze za to. E, no kurczę, orientarium samo w siebie nie jest drogie. Znaczy jest drogie. A jeszcze się okazało, że kartę łodzianina mojej mamie reaktywowali dwie godziny po kupieniu naszego biletu. Więc mam nadzieję, że tylko trzydzieści złotych poszło w nieznane, a nie dziewięćdziesiąt, bo to naprawdę jest różnica, nie? Pytanie, czy policzy, policzyliby jeden bilet z promocją, czy trzy. No bywa. Następnym razem, jak będziemy z Kazikiem, to już aktywujemy bardziej wcześniej kartę łodzianina. Babcia po prostu zapomniała chyba w maju czy czerwcu ją przedłużyć. Ups. I... Oj, Kazik znowu przesypia. No więc Stasiek się spocił. Był wiatr. I już z tych linek dmuchańca i a, takich linkopajęczyn zszedł cały z wypiekami. Więc ja sobie myślę, aha, no to już znamy scenariusz na następny dzień. No i już faktycznie po południu jak wróciliśmy, już powiedział, że o, się źle czuje, że mu zimno. Więc nawet tak dobrze całego zoo nie zeszliśmy.
A, i stwierdził, że zdecydowanie e, nie idziemy na pizzę, tylko zamawiamy pizzę. I właśnie tak to się skończyło. Stan podgorączkowy, więc leki na, na ten, znaczy leki wspomagające wychodzenie ze stanu podgorączkowego. No dzisiaj jest trochę lepiej, chociaż no, musieliśmy pójść wszyscy na zakupy. Staszek bardzo nie chciał sam zostawać w domu, zresztą umówmy się, nasze mieszkanko to niespełna trzydzieści osiem metrów. Tu wszystko jest pod kontrolą, nie ma się co złego wydarzyć. Co innego, jeżeli masz zostać sam w wielkim domu, którego dobrze nie znasz. No więc Staszek nie chciał zostawać sam w domu i chyba się nawet cieszę. Poszedł z nami. W międzyczasie złapał nas deszcz. No i zaczęło rosnąć mu znowu temperaturka. My dokupiliśmy drugą książkę z Minecrafta, <laughs> ponieważ w pierwszej się okazało, że to jest podręcznik tak naprawdę do jakiegoś dodatku z graniem, z jakimś arcy złoosadnikiem. Jeszcze nie na nasz poziom wiekowy. Teraz skupiliśmy podbój oceanu, co na pewno nam się przyda, bo e, pływamy po oceanach. Staszek uwielbia eksplorować i poznawać, więc na pewno coś nam się tam przyda. No i mnie też. Umówmy się, mnie też. Ja też lubię czasem sobie coś tam popykać w Minecrafta. W zasadzie przez Minecrafta wam e, nie zgrywam i nie montuję wszystkiego na bieżąco. Więc troszeczkę mam wyrzuty sumienia. Ale już wiecie, co, co jest przyczyną takiego <laughs> mojego montażu. Ale mam nadzieję, że jak teraz usiądę na dniach, może mama akurat przejmie kontrolę nad Kazikiem troszeczkę, jak tak przysypia od rana i zmontuję z dwa czy trzy filmiki, żeby już coś było i może się uda to jakoś ogarnąć. A póki co mamy jeszcze tydzień, aż ten filmik będzie aktualny, bo wtedy właśnie nam minie dwa miesiące z życia tego śpiącego smyka.
Stasio nam tutaj choruje niestety, ale obiecałam, że pokażę mój zeszyt, po który szłam. Nie przemyślałam tego, że potrzebuję nożyczek. E, to będzie mój już trzeci zeszyt z tej firmy. Zeszyt w kropki, bo e, większość zeszytów w kropki niestety ma sobą gramaturę papieru i mnóstwo mazaków przebija. A te e, zeszyty są o tyle fajne, że gramatura papieru jest dobra, bo jest sto dwadzieścia, a zazwyczaj jest siedemdziesiąt. Niestety też kosztują więcej. Staszek pomógł mi wybrać taki wzór. Mam nadzieję, że dobrze będzie się w nim pisało. E, mamy niedzielkę i e, zaraz po powrocie z kościoła zadzwonił do nas wujek z propozycją, że pojedziemy na piknik wojskowy, bo jutro mamy święto Wojska Polskiego. Chyba Staszek się jednak czuje trochę lepiej. E, I e, mam nadzieję, że w związku z tym, że jedziemy właśnie na ten piknik, uda mi się e, tym razem całkiem sprawnie i nieźle zawiązać Kazika w chustę. Mam nadzieję. Oby nam się udało, bo to by nam bardzo, bardzo ułatwiło poruszanie się po, po tym pikniku. Pomachasz do mnie? Dobra grochowa? Korzystając z rewelacyjnej pogody i przepowiedni, że będzie dzisiaj lało e, i będą burze, skorzystaliśmy i przyszliśmy na stawy Jana, <laughs> gdzie już zaliczyliśmy e, przewijanie w plenerze. Kolejne już nie pierwsze, ale za to jakie?
Ostro było. Muszę przyznać, że to miejsce się super rozwija, bo tutaj właśnie mamy fajny park linowy dla dzieciaków. Tam są jakieś skate parki, boiska. Staszek szaleje na placu zabaw. Tam są też jakieś boiska. Oczywiście, oczywiście, ponieważ są to stawy Jana, więc można wypożyczyć jakiś sprzęt pływający, jakieś flamingi, coś. A ja chyba poszłam nie w tą stronę. To się wracam. No i jest o tyle też fajnie, że jest tu sporo drzewek, więc nie ma takiej typowej patelni. A, a odkryliśmy też wchodząc tutaj, że z budżetu partii tego obywatelskiego um, zasponsorowano, znaczy zasponsorowano, zorganizowano także budowę tężni, której nie widziałam jeszcze tutaj w zeszłym roku. Więc e, dla każdego coś miłego. Nie wspomniałam jeszcze o kąpielisku strzeżonym i tam miejscu do grillowania, które zgodnie z legendą miejską ma własny fanpage na Facebooku, gdzie ludzie przy większych świętach sobie ustalają kolejność i godzinę, kiedy kto grilluje. Takie tutaj stawy Jana mamy. O, przejechaliśmy sobie tutaj z Kazikiem nad zalew w okolicy rodziny mojego dziadka. E, tylko na chwilkę. Tutaj trzymam Kazika pod pieluszką, bo jednak jest słońce, a nie chcę, żeby się chłopak tak mocno spalił. E, jestem w chuście kółkowej. Wiem, że jest pewnie mocno niepodociągana i nie, nie idealnie założona, ale ćwiczymy, próbujemy, bo chyba to jest najważniejsze. A Kazik lubi być na rączkach. Zresztą kto w lesie by jeździł wózkiem jakimś takim zwykłym. O, a ja sobie Kaziczka trzymam i fajnie tutaj czas spędzamy nad takim zalewem. Staszek się pluska z wujkiem i z babcią. I tak spędzamy. To co? Jutro ci pyknie chyba ósmy tydzień, co? To już będzie maluszek prawie dwumiesięczny. Tam kilka, kilka dni dosłownie brakuje. I tak, yy, w ogóle to około siódmego tygodnia zaliczyliśmy, tak przed siódmym tygodniem, malutkie przypchanie e, tych oczków, kanalików łzowych. No ale wystarczyło tam z dwa dni poprzecierać, e, poprzemywać i pozakraplać solą e, taką fizjologiczną. Wszystko się dobrze skończyło.
Więc podsumowując ewentualnie ten drugi miesiąc, to mogę powiedzieć, że tak. Koło szóstego tygodnia. Ważka jaka śliczna. Przed szóstym tygodniem tak naprawdę mieliśmy ciemieniuchę, ale dosłownie tyle, malusieńko. Także nie była bardzo doskwierająca i nawet chyba nikt specjalnie nie zauważył e, na chrzcinach. E, mieliśmy też chrzciny. E, I się zastanawiam, czy było coś jeszcze takiego znaczącego. Troszeczkę chrostki nam wracały, ale jak wracały nam chrostki, to spokojnie sobie e, się kremowaliśmy. No, w, przez ostatnie trzy tygodnie w zasadzie odeszliśmy w ogóle od kąpieli z krochmalem i z nadmanganianem. Więc super, tam w ogóle jest super altanka na jakieś grille, mi się wydaje. Ach, kiedyś marzyło mi się, żeby w tej okolicy kupić działkę, ale kupiliśmy od mojej siostry pół domu. Tak. Nie wiem, czy to dobry wybór, czy zły. Jest jak jest. Się okaże. E, no i zastanawiam się, czy coś jeszcze było z takich rzeczy ważniejszych. Suplementujemy sobie witaminkę D. E, jak się pojawią chrostki, to po prostu smarujemy maścią, e, bo czasami no, przy takich temperaturach pojawią się jakieś potóweczki. To za namową pani naszej położnej smarujemy e, takim dermokremem z witaminą A plus E i działa, skutkuje. Ja jestem też po kontroli i glikemii, i ginekologicznej. Pff. Więc drugi miesiąc z życia Kazika, jesteśmy też po kontroli bioderek. Mogę uznać spokojnie za odhaczony i bardzo, bardzo udany. Tak naprawdę już po drugim miesiącu życia wracamy do tatuna, do Warszawy. A tutaj jeszcze korzystamy z wakacji. Ostatnich dni wakacji tak naprawdę. Powoli. No ostatnie dwa tygodnie mamy. Bo e, no teraz już jesteśmy. Ten piknik był, e, wydaje mi się, że z okazji e, Święta Wojska Polskiego.
I mamy dwa tygodnie, które nam zostają do końca wakacji, ale to w przyszłym tygodniu wracamy do Warszawy właśnie i będziemy musieli Staszka wyekspediować do szkoły. To dla nas duże wyzwanie. I właśnie tak nawet kuzynce tłumaczyłam, że Kazika próbuje chustować. Dla mnie o tyle to jest nowość, że wcześniej Staszka chustowałam w chuście takiej wiązanej, a Kazik teraz z okazji Kazika kupiłam chustę kółkową. Tak, to są jego dźwięki. I przy tej chuście kółkowej no nie potrafiłam jeszcze wiązać. Przy Staszku się chyba też dopiero przełamałam koło trzeciego czy czwartego miesiąca do, do tego chustowania. No a teraz jesteśmy z bardzo malutkim Dzidzi. No i zobaczyłam, jak to robi pani na, nie na lalce, a na prawdziwym dziecku, malutkim. Więc się przełamałam, żeby spróbować z Kaziem. Więc teraz robię rundkę dookoła zalewu i e, idę sprawdzić, jak sobie mój syn radzi z wujkiem i nauką pływania. A tam właśnie się bawią chłopaki pod czujnym okiem babci. A my sobie wracamy.